Siemaneczko, ziomeczki, dzisiaj wam chcę pokazać taką fajną komendę. I ona jest na Minecrafta jeden osiem jeden tylko. Więc jak tylko jest serwer na osiem jeden, to wtedy będzie działało. Więc <clears throat> przechodzimy już do rzeczy, więc piszemy give małpa p command block. To jest komenda, jakbyście nie wiedzieli. I tutaj wpisu, kop-, kopiujecie moją komendę, która jest w opisie. I wam wskoczy takie coś. I się lepiej odsuńcie. Znaczy jeszcze nie, ale bierzecie coś do zasilenia. W moim przypadku to będzie czerwony blok. Byle co, nawet dźwignią możecie, o. O Jezus, i maszyna stoi. No i wam, y, o, nie, przynajmniej nie laguje jak przedtem, jak raz. I klikacie get items. A ja to od razu wyrzucę. I macie tutaj itemy! Takie super itemy. Tutaj na przykład możemy T N T, oczywiście tu możemy spamować T N T. Możemy, hej, chcesz zobaczyć moją nową czarodziejską marchewkę? Proszę bardzo. I komuś rozsadzamy. Tak naprawdę to jest tak zenchantowane. Yy, dobra, już przechodzimy. I kolejne to jest takie coś, o. Yy, to możemy sobie na... Yy, albo nie, patrzcie. Patrzcie, co się dzieje. O. A, jak, jak komuś tak zrobicie, to one z, potem znikną, nawet jak są na plaży, albo byle gdzie, nie, oprócz wodzie. Oczywiście. Jak mają kontakt z wodą, to wtedy tam. Potem jest takie coś jak pip i tego nie możemy zniszczyć. Mogę wam pokazać. Jezu. Ym. O Jezus Maria. Dobra. Mniejsza z tym, ale zobaczcie. Jezus, raz będziemy czekać. Pół godziny mogłem jeszcze raz pisać game mode jeden. Widzicie? To było to jajko? Nie. No, już myślałem, że mi się zniknął. Co wam już pokazałem, to będę wyrzucać. Teraz sobie weźmiemy kilofa.
I... Jezus Maria. Patrzcie. Co, ja mam lagi? Co się dzieje? Ja mam chyba lagi. Co, co, co się dzieje? Ja mam chyba lagi. Nie, no nie wiem, co się dzieje. No i takie, takie rzeczy. I ktoś sobie kopie i myśli, że ma lagi. Tak naprawdę nie ma lagów. Już tu. I następne to jest tutaj, o. To można zabić. Takie... To uciekamy przed tym, ale to idzie za nami tak naprawdę. Uciekamy przed tym, ale to nas zabije na stówę. Chyba że macie jakąś diamentową zbroję czy coś. Dobra, to już pokazałem. Aha, i jak na przykład postawicie sobie tym i tym usuwacie. Teraz mamy diamentowy. O, i to wybucha. To nie jest jak... Że po prostu takie... O Jezus, postawiłem teraz inny, dobra. No nie to, to pokazywałem przedtem wam to, sorki. Ale patrzcie, to tak wybucha. Pff, tak, pff, no nie to. Nie, no ja się już gubię. Dobra, mniejsza z tym. To jest takie ten. Trz, to wybucha. Trz, trz. Z tego T N T się robi. A z tego, jak wam pokazywałem, o Jezus Maria. O, z takiego o. To... To patrzcie. Tak chamsko komuś możemy postawić na środku domku i taki troll z tego wylatuje, ale tak jakby lak, ale nie lak. Widzicie sami. Tak ktoś chce, możemy komuś tak chamsko gdzieś postawić, może na środku domu albo gdzieś. Tej maszyny nie możemy zniszczyć. A możemy? Niszczymy maszynę. Ciekawe, co się stanie, jak zniszczymy maszynę. A command bloków nie możemy, zapomniałem. Ale patrz, one nie będą zasilone. A nie, tylko szkło możemy. To już zmienia. A nie, w sumie to... Patrzcie, postaw... O Jezus Maria. To...
Jezu, game mode. O Jezu. Game mode. Spacja jeden. No się. Jak mnie to wkurza. Get items. To nie jest to. O to, to zobaczcie sobie. Ciekawe, czy nas... Yy, ga, gamma G A M D zero i ciekawe, czy to nas zabije. O Jezu, o nie, o nie. Dobra. Chyba nas zabije. Patrzcie, gracz został trafiony piorunem. E, co się dzieje? Patrzcie. Zbugowane. Nawet nie widziałem. Ło. Ło. Albo ktoś chce... O! O. On się zmniejsza. O, patrzcie. O Jezus Maria. Dobra. O nie! Nie! To nas wykończy. Zabiło nas znowu. Ło, palą się. Dobra, i na końcu zrobimy gamę mode jeden i T N T i robimy rozróbkę. O Jezus, co w ogóle tam się zrespiło. Oblepiamy maszynę. To się w ogóle... O Jezus! Zmieniamy jakieś kody wszystkie, które się da. Dajemy OK. Tutaj o, pyk, pięknie. Get items, to rozwalamy wszystko. To wybucha. Zostało tylko to, co jest niezniszczalne. U, yy, spoko. Jak chcecie mieć więcej tabliczek, to polecam. Chcecie mieć tyle tabliczek? To polecam. Stańcie sobie tu i zbierajcie. Już chyba nawet nie mogę zbierać. Sami widzicie, bardzo przydatne. Chcecie tabliczki? Proszę bardzo, jeszcze lecą. Tabliczki za darmo, za, dar za darmo. Kto chce, kto chce, kto chce. No kto chce, no kto chce, tak fajnie tabliczek mam. A chcę to rozwalić, nie mogę. Robimy T N T w wodzie. O Jezu, pewnie nic nie widzicie na stówę. Rozwalamy T N T, T N T i jakiś normalny blok i O. A, dobra, jestem głupi. Może nie głupi. No. O. O, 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 o. O. E, co się dzieje? Nie no. O. Jezus. E, co się dzieje? E, e, popsułem maszynę i mi się popsuł Minecraft. Ej, mi się na serio popsuł Minecraft. E, muszę to zniszczyć, bo mi się popsuł chyba Minecraft. Na serio. W ogóle to mnie wybucha. Zbugowany Minecraft. Który jest... Jeszcze tabliczki lecą? O, uspokoiły się. O, o. W ogóle, przecież to jest zasilane. What the? <laughs> Na T N T. Troll items. O Jezus Maria. Jestem... O. Ty, ty, ty. O, ja wiem. Weźmiemy itemy to sobie do trollowania. Get items. Ja chcę get items. Dobra. Już nie możemy. O, dostaliśmy. W ogóle. A tamte ogólnie dwie, dwie ostatnie chyba nic nie robią. Ja nie mogę. O! E, zbugowane, zbugowane. Połowę nie... T N T w ogóle mi nie wybucha tu. Łach, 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 łach. O, ja nie mogę, ja no, popsułem to wszystko. Rozruba, drwal. Dobra, te już nie działają. Dobra, chyba koń... odcinek kończymy, to w ogóle ze mnie leci raz. Kończymy odcinek w tym oto miejscu. O, do widzenia, nara i cześć!